Cześć, z tej strony TheXVarir, witajcie w trzecim odcinku Let's Play Terraria Multiplayer. A ze mną jest...
XRrazzo.
No i mi się niestety usunęły itemki, bo do skrzyneczki sobie dałem swoje najważniejsze rzeczy.
No.
Hard shackle. Najważniejsze rzeczy sobie dałem do skrzyneczki.
Masz hard shackle?
No.
Daj defensa.
Dałem sobie... Nie przeszkadzaj, czekaj.
No dobra.
Dałem do swojej skrzyneczki najważniejsze itemy, czyli dwa przywołacze i czulu. No pamiętacie, co miałem w ekwipunku. I nagle serwer się jakby puf, wszystko wyłączyło się i się jakby... No i te skrzyneczki się usunęły. I tam tu budowałem sobie domek.
No.
Jest mi niezwykle smutno, ale trudno, trzeba sobie radzić jakoś.
No. Mogę już gadać?
Tak.
Ile masz, co ci daje te hard shackle? Shackle, czy coś takiego.
Dwa defensa.
Ile?
Dwa defensa.
To dobrze. A ja mam...
Straciłem wszystko, co miałem prawie.
Właśnie ja mam rush shackle, bo znalazłem też. I daje mi 2 mili speed. Taki mały bonus. A, zawsze coś. Dobra.
Ja idę sobie tam budować domek, tam gdzie chciałem wcześniej.
No ja będę też tutaj budował właśnie domek. Tutaj.
Kurczę, Avast spada, jeju. Avast mi nawet...
No nie musisz nam mówić, że masz Avasta. <laughs> Dobra.
Avast mi się zareklamował.
Okej, dobra.
Jego zamarzę, żeby nie było reklamacji. I na nowo te drzewka ścinać to jest wredne.
Dobra, wypełnię sobie to clay blokiem.
Jestem ściąłem, zbudowałem tutaj dom, muszę nowo wszystko robić.
No.
Jeszcze stratny jestem.
No ja też tak miałem w... Zagrajmy w Terrarii, tylko że ja straciłem dużo więcej. Bo mi się usunęła cała postać. Jak to nie? Przecież mi się więcej straciło. Ha.
No.
No, czy powiedziałeś nie, nie?
Nie. Nie wiem, najważniejsze itemy straciłem, kurde.
No.
Przynajmniej zbrojki tam nie dałem.
To ja sobie te ścianki to zniszczę. Dobra.
Zjeżdżaj, zombiku, kurde!
Jaki masz hammer? Jaki masz młotek?
Nie, drewniany.
Ja mam srebrny.
Chciałem ubić Eye of Cthulhu i mieć fajny miecz już, a tutaj...
Ile miałeś tych przywołań do Eye of Cthulhu?
Dwa.
No to dałbyś mi jedno, nie? Wtedy.
Tak, ubić jednego, bo ja bym ubił jednego.
No.
I tutaj tych zombików tutaj dzisiaj było tyle, co podczas Blood Moona, nawet więcej.
No tak. No.
Inwazja ich była.
A ja jestem świadkiem. <laughs>
Też.
No.
No, te drzewa.
Ja sobie zbieram kleja, żeby trochę tych grey bricków sobie zrobić, czy red bricków, jak się to nazywało.
Jeszcze, a nie, kamyczki przynajmniej przetrwały dobrze. Kamyczki straci, to mi się wkurzył, bo chciałem zrobić fajną drogę.
No.
I to drzewo jest jakieś wieczne.
Czemu wieczne?
Bo nie da się go ściąć.
Aha.
<laughs> Nie wiem, czy ściąłem wcześniej.
Dobra, czekaj, jak się ma clay block, jak się ma 65 clay bloków, to ile można zrobić?
Nie wiem.
Znaczy, z ilu się robiło jednego tego red bricka, wiesz?
Nie robiłem cegieł.
Nigdy?
No prawie nigdy.
No ja robię ostatnio. Znaczy, no, teraz sobie gram takim swoim świecie, no, taki, no, swój taki survival normalny i robię wszystko z bricków. Jakoś mi się strasznie spodobały te bricki.
Spoko. Trawkę trzeba rozwalić. No robi się wreszcie dzień.
No, już jest świt, wiesz? Dobra, ja sobie tego kleja jeszcze trochę wykopię.
Nie lubię nocy.
No ja też nie.
W odcinku pierwszym i drugim miałem jakiś cichy głos.
No, miałeś trochę.
Mega cichy.
No ja teraz sobie ściszyłem dźwięki z Terrarii, żeby nic prawie nie było słychać.
No.
I żeby ciebie było tak bardziej słychać. Wiesz, o co chodzi, nie?
Ja też mam bardzo ciche dźwięki z Terrarii, tak mi się to nie wydaje.
Co?
Też mam ciche dźwięki z Terrarii.
No.
Tak się przynajmniej wydaje, że będą ciche na <clears throat> let's playu. <clears throat>
A cię trochę zlagowało w rozmowie.
Aha, szkoda.
No.
I kaszel wraca, oh no.
Oh no! <laughs> Dobra, a slajmik idzie.
To co chwilę wydobywam drzewa i rozciepliwuję nie wiadomo co.
Co?
Zabijam wszystko, co popadnie.
A tutaj znalazłem twoją kopalnię. Tą, co tam znalazłeś te swoje te. Ale dobra, ja ci nie będę z niej korzystał. Wiesz?
No. Aha, później gdy tą skrzyneczkę próbowałem zdobyć, to ją później udało mi się ją znaleźć, weź itemki, ale się usunęły te itemki. No. Nie chciałem powiedzieć.
A ja już mam Magic Mirror. He.
Aha. A ja mam nic.
Ty masz nic.
Aha.
A ty też zacząłeś nową...
Co tak zaspaderujesz? Mam nic. Aha.
Ej, a ty też zacząłeś nową serię, nie? Torchlight. No, bo ja też zacząłem.
Ten moment najprawdopodobniej będziemy musieli wyciąć, Olek.
Czemu?
Bo tak.
Dobra.
Na pewno domyślasz się kto.
No.
No dobra, ja sobie to wypełnię tutaj dirtem.
Nie, no i tak wytniesz ten moment, nie? Kawałeczek.
Nie, nie wiem, to ile to trwa?
2 sekundy, 3.
No dobra.
Tam to po prostu tam te 2 sekundy ci powiem, które.
Okej.
Jak powiedziałem, że ten moment będzie prawdopodobnie wycięty.
No dobra.
Jeszcze czekaj, bo zamknę drzwi.
A to też wyciąć?
Nie, tylko nie musisz tak, powiedziałem, że wyciąć drzwi. A słyszałeś te kabum jakby takie?
No, takie, bo śmiesznie to brzmiało trochę.
<laughs> Drzwi był śmieszny. Ale dobra, że.
No i trochę...
To było jakoś tak, idę zamknąć drzwi. Pff, dynamit. A ja miałem... Nie mam dynamitu. Myślałem, że mam dynamit.
No miałeś, bo przecież ci się usunął, nie?
Aha.
Ja potrzebuję dirtu. Masz dirt?
No 95, ale go potrzebuję.
A, okej.
Niedługo będę miał więcej, bo tu na razie jest no, kopię dużo. I kopać kilofem dirta, to jest śmieszne trochę.
No wiem. W Minecrafcie się kopie kilofem ten. Nie kopie się dirta, tylko kamień. No i kamień i jakieś surowce. Dobra.
W ogóle nie kopię się ziemi kilofem.
No wiem.
Bardziej łopatą, ale...
No w Terrarii nie ma łopaty, nie? No nie, nie ma. Przecież wiem o tym, że nie ma.
Jakaś aktualizacja wyszła do... Wyjdzie, wyszła do Terrarii, nie?
No. No ale ona jakaś gorsza chyba jest, mi się zdaje.
Wyszła jeszcze wejdzie. Ja nawet nie widziałem jej dokładnie.
Ej, a ci się ona bardziej podoba, czy dla ciebie jest gorsza?
Ja nawet nie widziałem.
A ja ją widziałem.
Znaczy, ja widziałem parę jakichś takich screenshotów, na to jakoś daremnie wyglądało.
No. A od kogo widziałeś filmik?
Nie wiem, nie będę reklamował.
A to nie jest wcale reklamacja.
Co z tego?
No dobra. Ja już... Aha, właśnie. Aha, nie, to chciałem cię zapytać, czy masz dirta znowu, ale przypomniało mi się, że ty też potrzebujesz.
No mogę dać ci 100 dirtu.
No to chodź, no to dobra.
Chodź do mnie na prawo.
No, gdzie na prawo?
No.
No, dobra. Gdzie ty jesteś? O, głupi slime. Ale lagi trochę na serwerze masz. Znaczy, na serwerze jest. Są lagi.
Nie moja wina.
No dobra. Okej. No gdzie ty jesteś?
I tutaj.
Aha, okej. Co tu robisz domek?
Mhm.
No fajne, fajne miejsce.
Masz cały. Masz to 50 razy.
A ty będziesz taki duży domek robił?
Mhm.
Po co ci taki?
Ja lubię duże domki.
Dobra. W sumie nie wiem, czy ja... Czekaj, sobie jeszcze obczaję trochę ten teren. Obczaję. <laughs>
Ale to i tak będę budował ja.
Wszędzie?
Tak wszędzie.
Dobra. A czemu? Po co ci takie duże domki? Ty robisz takie duże domki, a w nich nic nie ma.
Nie, bo to dopiero później będzie. Zawsze mieć warto teren.
Ale zawsze jak budujesz, bo przecież... No dobra.
Zawsze mam ładnie wyrównany teren, później tam robię różne rzeczy dziwne.
Mhm. Dobra. Ej, a ty potrzebujesz grzybki?
No co tam, są grzybki?
No są, ale dobra. Ja mam...
Będę alchemikiem za niedługo, możesz sobie je wziąć.
Ja też będę alchemikiem.
Spoko.
Ja zagrajmy w Terrarię na moim tym, to na moich filmikach to ja też już jestem. Też robię sobie miksturki i w ogóle. No tak.
Ogóle.
No dobra, tu jest ten głupi slime. Aha, ja muszę sobie jeszcze te ścianki. Ja takiego dużego domu aż nie będę robił, wiesz?
No to nie. Czy ja na początek i tak nie będę od razu takiego dużego. Równie stopniowo się rozrastał.
No dobra, spoko. Sobie tutaj jeszcze tylko trochę wyrównam.
Polecam na takie schodki. No są bardzo fajne.
Moi widzowie tego nie zobaczą. <laughs>
Tylko często się tam ginie.
No. Ja też będę miał dosyć duży teren na domek, ale ja sobie zrobię takie
Ty się rozszerzasz w lewo, a się rozszerzam w prawo.
Okej. Taki nie wiem, czy jest taki bardzo duży, ale taki nie będzie mały, o.
No, zawsze później można jeszcze rozwalić rzecz. Czy no wiesz, ja już później mam teren wyrównany, więc nie muszę już później terenu wyrównywać więcej, tylko mogę się...
No tak, ja teraz też się wyrównuję właśnie.
No i właśnie zawsze tak robię.
Jak robisz?
Może właśnie wyrównuję dużo terenu wszędzie, buduję sobie domek, później stopniowo się rozrasta mój domek.
No.
Rozwija.
No tutaj jest redstone, to przy okazji się go pozbieram, bo i tak go potrzebuję. Ja muszę zrobić cięcie.
Ja kogoś było słychać całe cięcie.
No tak, przepraszamy was za takie małe cięcie, były drobne problemy techniczne, czy kłopoty techniczne. No, nieważne jakie. No. Dobra, no to ja sobie dalej wyrównuję teren.
Ja tu nie próżnowałem, też troszeczkę zrobiłem.
No, a ja nic nie zrobiłem, bo ja musiałem coś zrobić.
O kurczę, muszę teraz chyba też cięcie zrobić.
Teraz?
No.
No to robić cięcie?
Tak, tak.
No to cięcie. No, mieliśmy kolejne cięcie. No i przepraszamy ogólnie was za cięcie. No dobra, no to wracamy do gry. Tak, ja sobie tutaj jeszcze trochę wyrównam. Znaczy no, te ścianki najpierw sobie porozwalam.
Ty masz... Aha, już się pytałem.
Czy mam dirt?
Nie, czy masz... Jaki ty masz młotek, ale już mówiłeś, że drewniany.
A też dirtu znowuż?
Nie. Teraz nie chcę.
Mam staka zaraz.
Dobra, możesz dać. Ja sobie zrobię...
A nie, czy potrzebujesz, o to mi chodzi.
No, potrzebuję, ale nie aż tak bardzo. Nie, chyba nie aż tak, ale dobra.
To nie.
Nie no, możesz dać. To dasz czy nie? No dobra, no to nie.
<laughs>
Uff. Dobra. Aha, tutaj miałem to wypełnić dirtem. Ciach, ciach, dobra. Dirt, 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 to jest dirt. Ciach, dobra. Nie no, ja chyba nie będę tego dirtu jednak potrzebował, wiesz?
Ciach, shuriken.
Co, lubisz shurikeny?
No, uwielbiam.
A ja wolę throwing knife'y. A ty masz to kowadło? Co ci dałem? Co?
Tak.
Aha, to dobrze.
No mam swoich kwatów, odzyskałem.
No, bo mi dałeś. Gdybyś mi nie dał, to byś nie miał go. Bo, no właśnie, bo przed odcinkiem mi dałeś. Po odcinku, o. Już jest trzeci odcinek, nie? Tak, trzeci.
No.
Dobra. Dobra. Sobie jeszcze tutaj, o.
Chcesz zobaczyć, czy fajnie wyrównałem, czy nie?
Zaraz. No coś mało gadamy, nie?
Bardzo mało.
Dobra, no to... On na styk mi prawie starczyło. Dobra, to pokaż ten twój teren wyrównany. O.
Chodź.
Czekaj. No już idę.
Ach.
Co ty tam jesz?
Slajmy.
Co?
Slajma.
Slajma jesz?
<laughs> Żartuję.
<laughs>
Oto mój teren.
A po co ty robisz takie schodki? Takie...
To są fajne.
Nie. No, no.
Oni się łatwo zabić i łatwo się z nich schodzi. Zobacz, jak łatwo się z nich zabić.
No nie da... Nie, jej, ile obrażeń dostałem. Przez chwilę myślałem, że żadnego obrażenia nie dostałem. To po co ty takie schodki robisz, jak wiesz, że tyle obrażeń będziesz miał?
Nie. Nie, bo ja już mam grappling hooka i łatwo się z nich schodzi na grappling hooku, wiesz?
Skąd masz grappling hooka?
A jednak nie mam. Ale jak będę miał.
No.
<laughs> Nie, nie umiem schodzić. Biedny XRrazzo. Musisz nauczyć się sztuki schodzenia ze schodów.
Ej, ty też masz zielony kolor oczu. O.
Zawsze daję zielony.
Ja daję niebieski, ja daję różny kolor. Dobra. No, slime głupi. Ej, slimy są głupie, w ogóle moby w tej grze są głupie, nie?
Mhm.
Jeśli wiesz, co to są moby. Nie no, wiesz, wiem.
Przydałyby się lewle.
Co?
Przydałyby się lewle.
No, tak jak w Minecrafcie. Dobra. To ja chyba już będę przechodził do budowy domku, ale... Ja tu nie mam żadnych drzew w pobliżu, a mam taką stroną górę.
Mhm.
No to ja może się przeprawię przez jaskinię.
W jaskini drzew nie znajdziesz.
Wiem, ale no bo tam jest ta góra i chcę się przeprawić na drugą stronę, bo może będzie jaskinią, przez jaskinię wyjście na...
Spoko.
Wiesz, o co mi chodzi, nie?
Nie.
No, że po prostu wyjdę sobie jaskinią.
No wiem, wiem. Chyba tak to powiedziałem.
No. Myślałem, że jesteś taki niekumaty. <laughs> O, copper.
No to śmieszne tak. Wiesz co chodzi? Nie.
Nie aż tak śmiesznie.
No mi to śmieszyło. To wystarcza.
No, mnie nie. Dobra, ty chestów nie potrzebujesz.
Nie no, żadna skrzynka nie przetrwała. No daj mi chociaż jedną skrzynkę.
Ja?
No jedną chociaż.
Nie.
W ogóle to skrzynek nie ma, ani drewnianej.
Dobra, ja mam jedną złotą i drugą drewnianą.
No to daj mi drewnianą.
No to se przejdź, Jezu. Jeju.
Albo złotą.
Złotą. Za jakie...
No, jednak nie potrzebuję.
No dobra. Ale mogę ci dać, jak chcesz. Nie, już ci nie dam, już ci nie dam. Dobra. Nie rób tak, bo to nie jest, to jest takie trochę dziwne. No to nie jest śmieszne, wiesz? A, dobra. Ja sobie...
Dla mnie jest i to bardzo.
Dobra. Ja sobie podcinam trochę tych drzewek. O, tu są wysokie drzewa.
Mhm.
Dobra. Ile masz FPS-ów?
Nie wiem, ja sobie usunąłem to coś.
Czemu? No dobra.
Nie podobało mi się. Nie podoba mi się.
Wiesz co? Ja chyba muszę teraz zrobić cięcie, dobra?
Nie wiem.
To...
No to zrób, ja też zrobię.
Dobra, cięcie.
Cześć, witajcie po cięciu. Nie wiem, czemu to się nawet było, ale witajcie po cięciu.
A trochę dziwnie cię słychać teraz, wiesz? Tak dziwnie jakoś.
Czemu?
Nie wiem, jakieś tak dziwnie. A mnie to dobrze słychać, czy...
Dobrze, a cały czas mnie teraz to dziwnie, czy tylko na chwilę było?
No teraz tak na chwilę, tak. Znaczy, no teraz cię tak słychać, nie wiem.
No to nie wiem, coś ci się zepsuło.
Może coś z netem, nie wiem.
Ile masz drewna?
Mało.
Ja mam dużo nawet.
Tak. Tak i prawie tak.
Tak to jest dużo. Ha, 3 zombiki w wodzie.
Dla mnie nie.
W dzień.
Ciekawe, co tam robili.
A jest dzień, nie? U ciebie. Czy jest jakiś błąd?
Dzień, bo nie mogłem wytrzymać tej nocy już.
No. Aha, ty sobie ten... Skodowałeś.
No, użyłem komend admina.
Kodziarz. <laughs> Kodziarz, nie żartuję.
Administratorem, jeżeli jesteś administratorem na serwie i używasz komendy, to nie jesteś kodziarzem.
No, ale komenda to jest przecież kod. No dobra.
Chyba jesteś administratorem.
No, okej.
Chyba. <clears throat> Sobie kopię stone. Masz kamyczek?
Kamień zwykły?
No.
No, ale potrzebuję.
To potrzebuję to bardziej niż ty.
Właśnie, że nie.
Właśnie, że tak.
Nie. No przecież wydobądź sobie, jaki masz kilof?
Ja potrzebuję na drogę.
Dobra, jaki masz kilof? Ej.
Kurde.
TheXVarir.
Czemu cię reaguje na razie?
Co jakoś cię...
Czemu cię ten Skype zawiesza?
Nie wiem, jakoś dziwnie się słychać teraz.
Na Skype'ie cię zawiesza.
Ej, słychać mnie?
No.
A dobrze słychać?
Gdzieś dziwnie.
Aha, to czekaj. A teraz lepiej?
Ale paskudnie. Nie, ani trochę.
Ej, czy tutaj może damy cięcie? No bo dobra, nie, nie.
Nie, już jest lepiej.
Okej, no teraz też jest lepiej u ciebie. Ale co, ja mam jakiś lag, to czekaj, to ja...
To cięcie jest za dużo.
O, a. No nie mogę pozbierać...
No, powiedz może coś teraz.
No mówię cały czas. Nie mogę pozbierać żadnej rzeczy.
Nie no. Nie no, to wyjdź może, to nie, to cięcie faktycznie musimy zrobić.
Cięcie?
No daj cięcie.
No ja też dam cięcie. No, witajcie po cięciu. Były problemy z internetem, no.
No.
Przepraszamy za te cięcia, mamy nadzieję, że już więcej ich nie będzie.
No już.
No. A jaki masz kilof?
Wykopałem dużo stone'a.
Ja właśnie kopię.
A, kilof mam koperowy.
No, a ja mam srebrny. No, fajny jest srebrny kilof.
Ja sobie będę zbierał na złoty.
No.
Czyli najbardziej opłaca inwestować w armora i tak.
No wiem, ale...
Nie no, musisz, no jakbyś umiał poszukać przywoływacza i oczulu albo... Ile masz linsów może tak?
4, a ty?
No nie ma w ogóle.
No ja mam 4.
Ej, potrzebujesz many?
No, potrzebuję.
Bo ja mam Arcane Shackla, który daje 20 many.
Aha. A czemu się mnie pytasz? Czy potrzebuję?
Bo ty masz Magic Mirrora, a ja nie mam Magic Mirrora.
No właśnie, no wiem.
Więc mi się nie przyda.
No to dasz mi?
No spoko, tylko przyjdź do mnie.
To czekaj, to możemy się wymienić szaklami. A ty masz jakieś w ogóle inne szakle?
No tak, taki hard shackle.
Aha, dobra. To mi daj, jeśli możesz. Dobra, to już idę do ciebie.
No spoko, tylko chodź tam lewo.
A kiedyś było tak, że można było mieć więcej szaklów, nie?
Nie wiem, jeżeli tak, to spoko.
Ale w innym update'cie. O właśnie, te grey bricki, ja też sobie chcę je zrobić. No fajnie sobie to zrobiłeś.
Dzięki.
Będę musiał od ciebie odgapić. <laughs> Nie, że odgapić. Żartuję sobie.
Tak zawsze budowałem prawie. Tylko drogi zazwyczaj podwójne budowałem.
No. Dobra, no to daj mi tego szakla.
Jump. Radziłbym ci stąd wyjść.
Czekaj, czekaj. Dobra, wywalę sobie to. No jak mam stąd wyjść?
Normalnie.
Dobra. To teraz ja mam... Fajnie, to teraz mogę sobie używać Magic Mirrora. No.
No. Shuriken. Szkoda, że nie ma jakiegoś super ultra shurikena, bo byłoby fajnie.
Czułek byłby dumny.
<laughs> Ja lubię shurikeny.
Żulikeny?
Shurikeny.
Aha.
Nie tylko w Terrarii.
Dobra, no to ja se już...
Trzeba shuriken.
Shuriken! Shuri, shuriken, shuri, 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 shuriken. Dobra, nie będę przesadzał.
Wiesz, ja mogę z tego zrobić remix?
Możesz, wiem.
Mogę, pozwalasz mi?
No, pozwalam.
Spoko. Oczywiście wątpię, że on będzie na YouTubie.
No.
Ale może zrobię.
Wiesz jaki srebrny młot jest fajny? Silver Hammer?
Wiesz?
Hm?
Nie. Dobry.
Ej, ścisz sobie, wiesz, bo ja słyszę echo.
Już?
No. Ale trochę jeszcze słyszę, ale dobra.
To tak.
To właśnie to nie mój problem, wiesz? To właśnie trochę twój. Chociaż nie wiem.
Nie, mnie to nie obchodzi właściwie. Czemu cię laguje znowuż?
Nie no, ścisz jeszcze. Ścisz, bo ja słyszę echo.
Wcześniej jakoś... A wcześniej było echo?
No tak. Ja cię dobrze słyszę, nawet bardzo.
Wcześniej było takie same echo jak teraz?
No czekaj. Nie. Teraz nie ma echo. To wiesz co, to kończymy już chyba powoli ten odcinek, co?
Poczekaj, teraz dalej słyszysz? Dalej słyszysz echo?
Nie, nie, nie ma echa, ale cię laguje.
Ej, to będziemy kończyć ten odcinek, czy jeszcze? Co?
Tak, kończymy.
No to dobra, no to... Czekaj, ja właśnie teraz akurat buduję domek. Taki, no dobra.
Na kolejnym odcinku będziemy wyruszali na połowę Jowczulu.
A ja w Cthulhu. A to czekaj, no to dobra, no to... No to żegnamy się w tym odcinku. No komentujcie, subskrybujcie. Cześć.
Cześć.